Witajcie! Jadę dzisiaj do Tomaszowa Mazowieckiego na tajną misję, to znaczy no, na współpracę z Andrzejem Burzyńskim. Robimy pewien kurs i pracujemy nad tym intensywnie. Dzisiaj niestety nie mam żadnych spotkań z klientem, chociaż były zaplanowane, ale klient przełożył. Więc zapraszam na kolejnego vloga. Dzień dobry. Witajcie, nazywam się Marcin Kubicki. I mała awaria. Auto straciło moc, więc musiałem poszukać na trasie jakiejś stacji diagnostycznej, żeby mi sprawdziła, co się stało. Także mm, czekam w kolejce. Zrobili auto, mm, skasowane błędy. Zobaczymy, jak to długo pociągnie, ale zrobione i jadę. Jestem spóźniony, pokazuje mi nawigacja, że będę o jedenastej piętnaście, jedenastej dwadzieścia u, u Andrzeja. U Andrzeja. Dobra. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Prawie dojechałem, szczęśliwie. osiem kilo, osiem minut, sześć kilometrów jeszcze. Dotarłem i robimy z Andrzejem już te tajny plan, obmyślamy, jak zwojować świat. I oto Andrzej.
Tak, a to jest kajecik o tym, jak zwojować świat. Kajecik jest już zapisany w połowie, czyli w połowie świat jest zwojowany.
E,
Czekajcie na dalsze re- relacje.
e, tak, będę komunikował wszystkich, e, co tak naprawdę będziemy wypuszczać i co tak naprawdę kombinujemy razem. A będzie, będzie się działo, także bądźcie czujni.
We'll be in touch.
Pa, pa.
Już jestem w drodze po spotkaniu z Andrzejem. Teraz właśnie będę zamawiał coś do jedzenia. Oczywiście niezdrowego, ponieważ za bardzo nie ma czasu na coś, żeby stawać. Więc zamawiamy tutaj w McDonaldzie. Dzień dobry. Już w drodze. Skorzystając z mojej przerwy i postoju, to chciałem Ci opowiedzieć o tym, w jaki sposób e, sprzedaję. A to znaczy jeden sposób, w który sprzedaję, to znaczy, jeżeli klient się ze mną już kontaktuje telefonicznie, e-mailowo, jakkolwiek, lub ja w jakiś sposób nawiązuję kontakt i jest zainteresowanie, to, to tak długo rozmawiam, tak długo przedstawiam ofertę i tak długo dzwonię, dopóki ktoś nie powie tak lub nie. To znaczy, jeśli coś próbuję sprzedać, przedstawiam jakąś ofertę, ktoś musi podjąć jakąś decyzję, powiedzieć mi nie, nie chcę kupić, nie stać mnie, nie chcę, nie potrzebuję, nie, znalazłem taniej, albo odwrotnie, chcę kupić, chcę u pana to kupić, zamówić, ponieważ jest tego to warte i takie tam. Chodzi o to, że staram się zamknąć sprzedaż. Jakkolwiek by to dziwnie nie zabrzmiało, zamknąć sprzedaż, choćby miało być usłyszane słowo nie. Wtedy przynajmniej wiemy, że nie musimy z tym klientem już więcej rozmawiać, nie musimy myśleć nad nim, wyrzucamy to z głowy. The end. Nie ma tego. Także yy, to jest bardzo fajne i ciekawe. Zakończać w ten sposób. Doprowadzać do końca. Do końca. Staram się zawsze tą zasadę y, trzymać. Oczywiście mo- mogą być takie sytuacje, w których klient już nie odbiera telefonu i próbuję tak z dwa, trzy razy. Jeśli on już nie odbiera, to znaczy, że to automatycznie znaczy nie. Bywa i tak. Trudno, ale nie ma się czym przejmować. Miałem też takie sytuacje, kiedy dzwoniłem i się okazywało, że, i się okazywało, że klient e, właśnie potrzebował tego telefonu ode mnie i wtedy zamykałem sprzedaż. Nie wiadomo, czy by zadzwonił, albo chciał zadzwonić, ale były takie sytuacje. Także spróbuj tej metody, przełam się i próbuj, i próbuj. I jestem ciekaw twojej opinii na ten temat, co o tym myślisz i też w jaki sposób ty być może sprzedajesz jakieś swoje usługi. Podziel się w komentarzu poniżej, także jestem ciekaw twojej opinii i twoich doświadczeń. A ja ruszam dalej.
Ja już dojechałem na miejsce i oddaję samochód w dobre miejsce, ponieważ mój najlepszy kierowca ever, ever będzie brał dzisiaj auto, żeby jutro pojechać po towar rano.
Dodaj niezawodny.
Więc to dzisiaj wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za to, że obejrzałeś, obejrzałaś ten odcinek. Do zobaczenia niedługo.